Dlaczego prawie nigdy nie polecam tradingu jako zajęcia na pełen etat nawet tym, którzy już konsekwentnie osiągają zyski? Prawda jest taka, że bycie dobrym w tradingu to dwadzieścia procent umiejętności techniczne i aż osiemdziesiąt procent to gra mentalna. Zarządzanie ryzykiem, ocena sytuacji z czystą głową, zachowanie spokoju, nawet gdy rynek odjechał kilkadziesiąt pipsów, bo na przykład twoja analiza zawiodła. To tylko niektóre z kwestii mentalnych, z którymi radzą sobie zyskowni traderzy. I pozwól, że Ci powiem, że jest o wiele łatwiej pozostać obiektywnym i trzymać się swojego planu handlowego, jeśli nie musisz martwić się o to, czy zyskowne pozycje z rynku zapłacą Twoje rachunki, czy nie. Zgodzisz się z tym, prawda? Więc tutaj jasność umysłu jest kluczem do stałych i regularnych wyników. Jeśli potrafisz zachować tą jasność umysłu, połączyć zasady, których uczę, ze swoim planem handlowym, to będziesz zarabiać pieniądze. Gotowy do odkrycia tradingu jako dodatkowego źródła dochodu? Napisz do mnie słowo trading, aby uzyskać więcej informacji na temat moich strategii.